Pada na ziemię, bo inaczej nie jedzie.
Ale inaczej nad głową, żeby nie było. Za nogi go zanieśmy.
Staje sobaka, jest wolny.
Zanieśmy go za nogi.
Nie, bo będzie ciężko. Sobaka idzie.
Idzie.
Bardzo zdolne dziecko.
Idź. Idź.
Spoko, niech się czekają. Za to dostał dziesięć punktów. Niestety nie.
Współpracować niech to. Kto następny? Kto w kolejce? Poczekaj. Nie, nie, my, my wiemy kto, my wiemy.
Mamy czas.
Tego tutaj pana weźmiemy.
No dobra, chodź. To był Bredziacek!
Ale dobra. Jaki Prusjacy?
Zanotujemy. Kryszka.
Ale...
trzydzieści sekund w obroty szybkie.
Spoko, spoko. On tutaj nam wydał.
Będzie płakał.
Wy... Kolejka w kolejce. Wydał, wydał nam, wydał nam złoczyńcę.
Ryba się!
Nie wyrywa, spokojnie. Blisko, on wydał nam złoczyńcę, pokazał, wskazał na tego, kto jest.
Dobra. Już.